Na czym polega ten kompromis? Bo ty drążyłaś ten temat w tym tygodniu.
Ja drążyłam, drążyłam, tam bez Słuchaj,
No na pewno kompromis dotyczy nazwy ustawy przede wszystkim.
jak podrążyłam, to mi wyszło, że prawdopodobnie nic z tego nie będzie.
Jak podrążyłaś, to się przebiłaś i okazało się, że dno jest niezwykle płytkie.
Tak, to się przebiłam, że dno jest bardzo blisko i generalnie rzecz biorąc nie wiemy, na czym stoimy. Tak, nie będzie nazwy.
No w przyszłym tygodniu ma być konferencja prasowa.
Wiesz co, po pierwsze tak, mam wrażenie, że nawet podejrzewam kto, ale umówmy się, że tylko podejrzewam, a nie wiem, to się nie będę wygłupiać, że to spotkanie Kosiniaka-Kamysza i Czarzastego było spotkaniem tajnym przez poufne. Wybrali sobie chłopaki dzień, kiedy nie ma Sejmu. Przyszli do tego Sejmu, spotkali się w Sejmie. To zresztą dość głupawe jest, żeby się spotykać w Sejmie, ale najwyraźniej takim było wygodniej. I ktoś wypuścił do mediów.
A u Czarzastego czy u Zgorzelskiego było spotkanie?
Wiesz co, chyba u Zgorzelskiego. Ktoś wypuścił info do mediów. Mówię, podejrzewam kto, podejrzewam, że z Lewicy to info poszło i podejrzewam, że dlatego poszło, żeby już te rozmowy zakończyć. I trochę jest wymuszona ta historia z tym, że to będzie w przyszłym tygodniu. Bo jak się okazało, że dziennikarze stoją pod drzwiami i że jak panowie wychodzą, to mówią, to trzeba było coś powiedzieć.
Trzeba było coś powiedzieć.
Tak, to nie będzie ustawa o związkach partnerskich, ale Lewica mówi, oj, dajmy spokój i tak wszyscy będą mówić, że to ustawa o związkach. Nie przywiązujmy się do nazwy.
To jest stan wyjątkowy.
15 października to nie jest przypadkowy dzień. Druga rocznica zmiany władzy. I 15 października o godzinie 20 specjalne wydanie na żywo Stanu Wyjątkowego. Pan redaktor Jacek Gądek, pan redaktor Kamil Dziubka, pani redaktor Dominika Długosz i ja, czyli Andrzej Stankiewicz, pełny konstytucyjny skład. Spotkamy się z państwem. Będziemy w pierwszej części na platformie YouTube, a w drugiej części na Eventory. Abonenci, subskrybenci Onet Premium będą nam mogli zadawać pytania. Zapraszamy bardzo serdecznie.